Oprócz możliwości przyspieszania bądź zwalniania całego klipu, możemy również przyspieszyć bądź zwolnić tylko jego fragment. Służy do tego nieco inna funkcja, a mianowicie funkcja zmiana czasu. Tym razem otwiera się tutaj takie duże okienko i na całej długości tego klipu możemy tworzyć tak zwane strefy czasowe, a więc strefy, w których ten klip będzie przyspieszony bądź zwolniony. Ustawmy się na przykład w tym miejscu i tutaj albo klikając na ten plusik, albo w tym miejscu możemy utworzyć właśnie nową strefę czasową. I jest to właśnie ten obszar, w którym klip będzie przyspieszony bądź zwolniony. Możemy go sobie oczywiście odpowiednio przedłużyć, na przykład do tego miejsca. No i takich stref możemy utworzyć tutaj więcej, ale ja pozostanę tylko przy tej jednej strefie. Spójrzmy, w tym momencie jest ona zaznaczona i odtwarzanie w niej odbywa się w sposób standardowy. Jeżeli ten fragment chcemy odtworzyć od tyłu, to włączamy tę opcję. Następnie ustawiamy szybkość. No a więc czy ten fragment ma być przyspieszony? Powiedzmy, że przyspieszymy go mocno, na przykład razy 4, czy zwolniony, wtedy oczywiście przesuwamy suwaczek w tą stronę. Jak widzimy, w tym momencie cały ten fragment zostanie odtworzony w czasie jednej sekundy. Tutaj dodatkowo możemy włączyć jeszcze tak zwane krzywe dynamiki dla wejścia i wyjścia, czyli po prostu płynne przyspieszenie tutaj na początku i płynne zwolnienie na końcu tej strefy. Możemy to włączyć, tak żeby to wszystko lepiej wyglądało. I w zasadzie ustawiliśmy już wszystko, co trzeba dla tej właśnie strefy. Spójrzmy teraz jeszcze tylko tutaj. Poprzez włączenie tych dwóch opcji czas trwania nieco się wydłużył. Spójrzmy jeszcze na opcje, które mamy tutaj. Tutaj mamy możliwość użycia mieszania klatek, czyli również poprawienia jakości działania tej funkcji i jest to szczególnie przydatne w momencie, kiedy zwalniamy nasz klip. Następnie funkcja usunięcia dźwięku z klipu. Jest ona o tyle ciekawa i przydatna, że stosując właśnie zwolnienie bądź przyspieszenie, jest tracona synchronizacja dźwięku i obrazu. No i w takim przypadku lepiej po prostu dźwięk całkowicie usunąć, podłożyć ewentualnie jakiś inny, żeby wszystko wyglądało poprawnie. Akurat w przypadku tego klipu, w którym na całej długości praktycznie słyszymy tylko jeden wielki szum, nie musimy usuwać dźwięku. I ostatnia funkcja, wyzeruj zmiany, czyli po prostu usunięcie wszystkich stref z całego klipu. Teraz możemy oczywiście sobie podejrzeć jeszcze ten film, jak on będzie wyglądał. W tym celu lepiej jest go oczywiście zrenderować. Ja tego teraz robił nie będę, tylko po prostu zatwierdzę te zmiany. Gotowe. No i tutaj rzeczywiście widać to rozsynchronizowanie się dźwięku i obrazu. Ścieżka wideo znacznie się skróciła w stosunku do ścieżki audio. Ona nie jest w tym momencie przyspieszana. I gotowe. Teraz już możemy odtworzyć ten klip. Ja sobie go może zrenderuję najpierw.
I teraz odtworzymy ten fragment. I widać było wyraźne przyspieszenie właśnie w tym obszarze. Tak właśnie działa ta funkcja. Tak jak mówiłem, jeżeli chcielibyśmy jakiś fragment zwolnić, to oczywiście możemy cały czas wejść tutaj do tego narzędzia, zaznaczając ten klip i dodać kolejną strefę czasową. Spójrzmy, ta strefa cały czas jest tutaj widoczna. I teraz możemy dodać jeszcze na przykład tutaj kolejną strefę i ją znacznie zwolnić.